Informujemy, że w trosce o najwyższą jakość i bezpieczeństwo naszej usługi wszystkie rozmowy są rejestrowane, a kontynuacja rozmowy oznacza zgodę na jej nagranie.
Powiem Wam, że zadzwoniłem do takiego banku, w którym właśnie mój znajomy dokładnie takie obligacje wziął i z tego, co pani powiedziała, nie powinno być nic naliczane, a zostało mu naliczone 19% właśnie ten podatek, o którym pani mówi, od straty. Dzień dobry, proszę panią, interesują mnie obligacje skarbowe. Nie znam się na tym w ogóle, jakby pani mogła mi jakoś przybliżyć, bo tutaj znajomy kiedyś miał jakieś obligacje u was właśnie, dlatego chciałbym troszeczkę coś tam się dowiedzieć i jak to funkcjonuje. Interesuje mnie zainwestowanie około tam powiedzmy 100 tysięcy złotych.
Znaczy kwestia jest taka, bo teraz tak, pytanie, czy chodzi o obligacje skarbowe rządowe, czy bezpośrednio w Santander, ale w funduszu inwestycyjnym?
Ja się na tym nie znam, niech pani mi powie, co, jak działa, żebym wiedział. Naprawdę nie znam się na tym zupełnie.
Bo dodzwonił pan się na infolinię funduszy inwestycyjnych, więc tutaj jeżeli chodzi, to jest subfundusz obligacji skarbowych, tak, ale to nie jest produkt, tak, rządowy, że nie daje panu ochrony kapitału, tak, czyli powiedzmy, nie wiem, wpłaca pan na przykład 100 tysięcy, tak, i ta kwota, nie wiem, powiedzmy, nie wiem, po roku czy po pół roku, tak, ma pan ochronę kapitału, czyli może pan wypłacić na pewno 100 tysięcy, ewentualnie jakaś nadwyżka, tak, procentowa.
Rozumiem.
Przy funduszu inwestycyjnym obligacji skarbowych nabywa pan jakąś część, tak, danego subfunduszu, tak, za daną kwotę, ale powiedzmy za pół roku może mieć pan kwotę, powiedzmy, no nie wiem, 110 tysięcy na przykład, ale może mieć pan i 80 tysięcy, bo to już jest oparte o giełdę.
No dobrze, to właśnie o taki, znaczy chciałbym zapytać, w jaki sposób na przykład coś takiego funkcjonuje, bo skoro i tak, i tak już do pani już się tutaj dodzwoniłem, więc jakbyśmy mogli przegadać, jak to działa.
Mhm. Mhm.
Jakie są, to muszą być jakieś konkretne długości tych obligacji, jak to działa? Funduszy.
Nie, u nas w dowolnym momencie, czyli tak naprawdę wpłaci pan środki i na przykład za tydzień, za 2 tygodnie może pan złożyć zlecenie sprzedaży odkupienia funduszy inwestycyjnych, tak? Więc nie ma określonego czasu, który musi pan tak trzymać.
Okej. No dobrze, ale na przykład załóżmy taką sytuację, że pół roku i w jakimś, jakie mniej więcej oprocentowanie mogę się w ogóle spodziewać?
Znaczy tutaj musiałby się pan ewentualnie umówić tak naprawdę z doradcą w banku, żeby oni przedstawili panu taką szczegółową informację. Bo ja mogę powiedzieć panu, nie wiem, obligacji skarbowych na przykład, jaki ma wartość, cenę jednostki, ale ja panu tak bliżej tego nie przekażę. Nie ma uprawnień doradczych, żeby móc to przeanalizować, przejść z panem. Bo to tutaj trzeba stworzyć ankietę, tak, jaki pan chce mniej więcej stopień ryzyka, tak, jaki dedykowany jest dla pana subfundusz, no i ewentualnie wtedy pracownik może panu przekazać informację o konkretnych subfunduszach.
Okej. Załóżmy, że po pół roku pani tak pi razy oko w słowach powiedziała, że załóżmy, że 10% udało mi się zyskać.
Mhm. Mhm. Mhm.
No nie rozmawiamy o konkretnym funduszu, tylko jakimkolwiek, czyli 110 tysięcy.
Mhm. Mhm.
Jak wygląda, no i powiedzmy, że nie chcę więcej ryzykować, chciałbym się tego pozbyć.
Mhm.
Jak wygląda rozliczenie tego?
Dokonuje pan sprzedaży jednostek uczestnictwa, czyli powiedzmy tak jak na przykład wpłaca pan 100 tysięcy, powiedzmy po pół roku ma pan 110 tysięcy, tak? Składa pan zlecenie sprzedaży jednostek uczestnictwa, czyli dokonuje pan odkupienia, to trwa mniej więcej około 4-5 dni, tak, roboczych, bo musimy poznać wycenę na giełdzie, tak, dopiero wtedy możemy panu przekazać środki, tak, na rachunek bankowy teraz tak, od nadwyżki, czyli od 10 na przykład tysięcy, pobierany jest podatek. My wyliczamy jako fundusz, tak, jaki jest to podatek i odprowadzamy go w pana imieniu. Pan na rachunek bankowy otrzymuje na czysto kwotę pomniejszoną o podatek.
Okej, czyli załóżmy, że jest 110 tysięcy, wydaje mi się, że pokazuje mi tutaj, że jest 110 tysięcy, czyli od 10 tysięcy płacę 19% i koniec, tak?
Tak.
A nie ma jeszcze, nie wiem, jakiejś opłaty waszego banku? Jak to wygląda?
Nie, na chwili obecnej jest promocja, więc za wcześniejsze, ani za nabycia, ani za wcześniejsze zamiany czy odkupienia nie jest pobierana żadna opłata od pana dodatkowo.
No dobrze, a gdyby była taka sytuacja, że nie daj Boże jednak ze 100 tysięcy się zrobiło 80, a ja chcę się wycofać.
To wtedy przekazujemy panu 80 tysięcy. Nie ma pan ochrony kapitału.
Okej, ale nie naliczamy żadnego podatku również, prawda?
Czyli w momencie, kiedy na przykład cena jednostki spadnie panu, tak? I będzie miał pan wartość 80 i w tym momencie pan kliknie, zatwierdzi pan zlecenie sprzedaży, tak, odkupienia, to my przeliczamy po bieżącej panu wartości, czyli powiedzmy jak będzie 80, to taką kwotę panu przekażemy.
Mhm. Ale nie naliczamy wtedy żadnego podatku, nic z tych rzeczy.
Nie, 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 nie. Podatek ma pan zawsze tylko od momentu powyżej kwoty, której pan wpłacił.
Okej, logiczne to jest. Logiczne to jest i żadnego procentu za obsługę tego również u was nie jest naliczane.
Nie, nic więcej nie pobieramy, jeżeli chodzi dodatkowo, tak od pana. Czy bank nie pobiera? Na chwilę obecną jest promocja, więc nic więcej. Ona trwa tak naprawdę od momentu wprowadzenia COVID-u, więc nic więcej od pana nie jest pobierane.
Czyli gdyby na przykład to było sprzed, nie wiem, 2 lat, załóżmy, to tak samo było mniej więcej, tak? Dobrze to kojarzę?
Tak, znaczy przed COVID-em, tak, czyli przed wybuchnięciem, tak, pandemii, w momencie, kiedy pan nabywał jednostki uczestnictwa, to bank, tak, jako właśnie pośrednik, potrącane było 3%, tak, za nabycie jednostek uczestnictwa. Jeżeli pan chciał złożyć zlecenie odkupienia przed upływem 6 miesięcy od nabycia, tak, to było pobierane 1% i za zamianę, czyli przeniesienie między jednym a drugim subfunduszem, jeżeli nie minął miesiąc czasu, tak, to było też pobierane 1% opłaty, ale w chwili obecnej jest to zniesione.
Okej. No dobra, to były fundusze. A rozumiem, że o obligacjach takich rządowych to z panią nie porozmawiam.
Nie, to już musiałby pan podpytać bezpośrednio doradcy osoby w banku, czyli kto ma szersze uprawnienia, tak, i mógłby panu przedstawić taką pełną ofertę, ewentualnie porównać panu te produkty, tak?
Rozumiem. No dobrze, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Do usłyszenia. Powiem Wam, że zadzwoniłem do takiego banku, w którym właśnie mój znajomy dokładnie takie obligacje wziął i z tego, co pani powiedziała, nie powinno być nic naliczane, a zostało mu naliczone 19% właśnie ten podatek, o którym pani mówi, od straty. Stracił 16 tysięcy złotych i od tych 16 tysięcy złotych zostało naliczony 1% za udział i 19% od straty. Nie od zysku, tylko od straty. Dziwna sytuacja, jeżeli wiecie, w czym mógł być problem, bo już nie mam siły, żeby dzwonić dalej i wymyślać inne kombinacje. Po prostu próbujemy rozwiązać tą sytuację, jak to być powinno, a wygląda na to, że coś jest na rzeczy, że chyba go orąbali. Jeśli ktoś ma jakiś pomysł, to bardzo serdecznie proszę. Jeżeli macie jakieś inne problemy z tym związane, to również napiszcie w komentarzu, a ja tylko Wam powiem jedno. Nie dajcie się robić w konia, bo w tej chwili wszędzie czyha na Was niebezpieczeństwo w postaci zarobienia przez kogoś pieniędzy za nic. Po prostu za nic, a Wy za ciężko pracujecie na swoje pieniądze, żeby dać się ładować, że tak powiem, w konia. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Przepraszam za taki odcinek, ale uważałem, że warto pokazać. Jeśli ktoś napisze do mnie prywatnie, to powiem, o który chodzi. Nie chcę robić antyreklamy temu bankowi, ani temu funduszowi inwestycyjnemu, więc nie będę Wam pisał, nie powiem tutaj na filmie, ale jeśli ktoś ma jakiś problem, proszę napisać na maila, który zawsze jest w opisie filmu i w ten sposób sobie sprawę, że tak powiem, rozwiążemy.